Michał, cenny punkt w Łodzi, kolejny mecz bez porażki, to na pewno cieszy i dzisiaj myślę, że możecie być też zadowoleni ze swojej gry.
No tak, no to co gdzieś tam jest najważniejsze, no to gdzieś tam zdobywamy cały czas te punkty. Z samej gry myślę, że w pierwszej połowie możemy być zadowoleni, w drugiej gdzieś niestety przeciwnik nas zepchnął do głębokiej defensywy, ale udało nam się wybronić wynik i wracamy z ważnym dla nas punktem.
Dzisiaj właściwie graliście praktycznie takim samym składem, tutaj wypadł Kamil Wojtkowski, za niego skoczył Marcel. To chyba też procentuje w tych kolejnych meczach, bo jednak gracie cały czas z takim samym zestawieniem, coraz bardziej się rozumiecie i to wpływa na wyniki i lepszą waszą grę.
No jeśli chodzi o skład, no tak, gdzieś tam nie zmienił się w dużej mierze, lecz mamy taką mocną kadrę moim zdaniem, że kto jakby nie wejdzie do składu, no to po prostu i tak będzie dobrze.
Przed nami kolejny mecz już za tydzień z Polonią. Dobrze by było podtrzymać tą dobrą serię.
No zdecydowanie będziemy grali u siebie i to, że będziemy grali u siebie, to na pewno będziemy chcieli wygrać ten mecz.